Czemu jesteś taki nudziarz? No co jest? No gdzie ja? A ten gol! Nie, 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 nie. Nie no, nie. Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy dalej w Minecraft. Tak, ostatnio, już nawet troszeczkę dawno był Minecraft. Jest noc, trzeba iść się przespać. Wieśniak jest też. Sobie tutaj pośpimy szybko. Jest dzień. Jeja! Jumpscare to był chyba od Frediego. Tak się zaczyna odcinek chyba. Ej! Ej! Wieśniaku! Wiecie, co ja piszę? Ostatnio mieliśmy dokończyć dzisiaj domek. Tak, tak. Jej. Fajnie dokończyłem ten domek. Tutaj jest stajnia owiec. Jak pamiętacie, z ostatniego odcinka zrobiliśmy. Koń. Nie gadaj, że za pierwszym razem. Nie gadaj. Nie, no niestety. Ja, to jest basket. Idziemy, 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 idziemy. Owieczki. Pszczoła. Boła. A czekaj, czy ja ostatnio sprawdzałam od tego kowala? Chyba tak, no tak, sprawdzałem, ale nie pamiętam, co tam było. A no tak, mam to już na siebie. <laughs> Okej, no to tutaj tylko... Żyję tak sobie tutaj w wiosce tej. Może myślałam, że to już jest inny kowal. Mnie już tutaj dawno nie było. Idziemy, idziemy poszukać czegoś takiego jak woda. Zrobimy... No i jest woda. Wszystko blisko mnie. Jeje. Jaki fart. Woda jest, wszystko. Wioska. Co mi jeszcze tutaj potrzeba? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z Minecraft, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję, a my będziemy teraz ścinać drzewo. I postaramy się dzisiaj zrobić jakiś domek, może następnym razem go kiedyś ulepszymy. Tak. Okej. No to niszczymy te drzewo. Przepraszam, że tak długo troszkę nie nagrywałam, no bo tak szkoła, bla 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 bla. Trochę trudno mi było nagrywać, bo musiałam się tam uczyć, takie straty, pierdaty. Nie wiem, tam. Okej. Okej, no to tak tutaj. Tak i idziemy zbudować dalej ten domek.
Kto tęskni za feriami, niech da też łapkę w górę. I ten, kto napisze tęsknię za feriami, temu przypnę serduszko. No. A jak ktoś nie tęskni za feriami, niech da łapkę w górę. <laughs> Nie wiem, możecie dać zawsze łapkę w górę, ale... Jeżeli ktoś nie tęskni za feriami, to dajcie ten. Nic nie dajcie, możecie. Jak nie tęsknicie za feriami oczywiście. A jak tęsknicie za feriami i chcecie, żeby jeszcze były, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie w komentarzu. Okej, tak, tak. Tylko że będę zaraz musiał iść po piasek, żeby zrobić glasses. Okej, tak. Nie, tu domek. Tyk, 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 tyk. Oj. Coś źle tutaj zrobiłem, okej. Tyk, tyk, tyk. Jeja, jakie lagi mam. Tak, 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 tak. I tak, i tak. Jeszcze będziemy musieli zrobić schodki. A no tak, crafting jest tutaj, ale muszę wykopać drzewo pierw. Albo zrobimy teraz już te szkło. Przepalimy, ale pierw. Ja nie myślę. Trzeba pierw znaleźć albo drzewo, albo węgiel. Byśmy musieli się podkopać. Okej, tutaj troszkę piasku. Nie wiem, ile wystarczy. Tyle. Tam. Myślę, że już chyba tak. Policzę, ile tutaj trzeba mieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, na 4, na 15, 16, chyba. 15, 16, no to może jeszcze później tam doliczymy, tam troszkę. Robimy kopalnię. Tutaj robimy tą kopalnię. Nie ja. Żwir już widzę. Tak, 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 tak. Ej, co ja robię? Tak, tak, gravel. Tak, tak, tak i tak. Okej, dalej. To możemy też skręcić jeszcze tutaj. Może w jakimś innym odcinku przedłużymy tą kopalnię. Tak, fajniej.
Tak. Jeżeli jeszcze jest tutaj. Zrobimy w parę stron jeszcze tutaj, jak będzie ten. Bo to trzeba zrobić w parę stron. Ja tak. To jest mój pomysł. To jest gravel spada mi na głowę. No, jej, jakie lagi ja mam. Jeżeli wy też czasem macie takie lagi w Minecrafcie, to dajcie też łapkę w górę i subskrypcję. Bo ja nie wiem dlaczego. Przez internet to może chyba tak, ale chyba. Nie wiem, czy na pewno. Dalej to kopamy to i jedziemy. Robimy tam szkło. Szkło, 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 szkło. Tylko trzeba... Sorry, sorry. Okej. Wyrosło już tutaj drzewo? Nie. A tu wyrosło. Jakie tu jest duże! Co to są same liście? Patyki? Kiedy są w liściach patyki? Co jest? Akurat chciałem sobie zrobić mieczyk, zbroi. <laughs> Zbroję to już mam, jak widzieliście w pierwszym odcinku z Minecrafta. Okej. Robimy teraz kilof. Miałem i tak na kilof, ale okej. Tak. Okej, tak i patyk, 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 patyk. I jeszcze jak mamy już to, no to możemy zrobić sobie sikierkę. No. No i to co najważniejsze. Jeszcze łopatę, bo tam może być też gravel. Akurat starczyło na łopatę. I tak mamy troszkę drewna. Okej, no to idziemy na podróż do jaskini. Troszkę wykopać żelaza. To będzie mi się przypalać. Gdzie ja to zrobiłem tą kopalnię w ogóle? Zjemy sobie jabłuszko, żebym szybciej biegał. Czekaj, po jakiej stronie to było? Ja już zapomniałem sam. Zapomniałem, gdzie to jest. Że za domkiem, no tak. Co tu robią patyki? Sadzonka. Dalej drzewo rośnie. No nie, no tam. Mnie to nie obchodzi. Robię po prostu tutaj znowu kopalnię i tyle. Tak. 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 Żebym się tylko nie dokopał do tego Morza Bałtyckiego.
I tutaj będzie tam ten skręt w prawo lub w lewo lub nie wiem gdzie to. Ojej, ja będę musiał... Ja cię... Co ja robiłem? Ja cię... Oho, Odacho. Nie wiem, dlaczego ja się tutaj nazwałem Odacho. Co tu robi? Jeja. Już? Na początek żelazo? Co się teraz stało w ogóle? Tutaj tak postawimy. Takiego czegoś już tego nikt nigdy nie widział. Gdzie te? To coś. Dostałem jakiś achievement. Jej, no ile to trwa jeszcze? No nie umiem znaleźć tego, to zrobiłem w innym odcinku, bo ja tego nie wytrzymam już. Jakieś słonie tutaj trąbią mi wszystko. Nie wiem, co się tutaj dzieje sam. Letka kopalnia jest już. A ja idę zrobić dalej domek. Ja mam dzisiaj robić domek, a nie kopalnię <laughs> przecież. Może w następnym odcinku zrobię świetną kopalnię. Idziemy szybko, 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 szybko. Pek, pek, pek. Pek, pek. Zrobię trochę też tego dla tych owieczek. Tej trawy. Okej, mam 3. Starczy, myślę. Ojej, a co ja robię? Czym ja niszczę? Dlaczego ja niszczę patykiem, jak ja mam siekierkę? Trzeba się znowu przespać. Hop, hop, hop. Biegniemy tutaj. Tak, tak, tak. Robimy wyśmienity domek. Żadnych mobów nie ma. Też zrobimy, na pewno zrobimy polowanie na moby, żeby było tam te. Jakieś fajne na wędkę lub coś tam. Golem! Że chyba golema już zabiłem. A tam zabiję go teraz. Golem, stój! Golemiak, stój! Siad! Jak to się mówi do psa. Okej. Mam nadzieję, że mi się to uda. Chodź, chodź, chodź! Jej, no. Jej, ja no. Chodź ty tutaj! Ja cię! Ja cię... No chodź ty! Jejcie, co ja zrobiłem? Wyciągnij ty to z tej ręki. Chodź do mnie, golem. Ja. Naprawdę. Czemu jesteś taki nudziarz? No co jest?
No gdzie ja? Ten gol! Nie, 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 nie. Nie no, nie. Wreszcie, dzięki golem. Nawet nie dzięki, bo trzeba ciebie już tutaj zniszczyć, bo ty mnie wkurzałeś. Tak, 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 tak. Gdzie ja? Tak, no, gdzie ja? Tak, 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 tak. Goniec. Dlaczego ja powiedziałam goniec? Zabiłem golema. Okej, idziemy teraz dalej pobudować nasz domek. Co jest? A, to mi nie zniknęło. Ja myślałam, że to już mi zniknęło. Jakaś czarna magia dla mnie jest tutaj. Będę teraz robił schodki. Zapomniałem, jak się robi schodki. Będę robił dwa piętra, jak mówiłem w ostatnim odcinku. Okej, no to tak. Tutaj schodki. Tak, tak i tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. I tak. Okej, tak, i tak, i tak. Okej. Dobrze zrobiłem, wykminiłem to perfekcyjne. Perfekto. Gdzie zrobić te schody? Tutaj może, okej. Tak, o. Gdzie ja? Co to? To mógłby być parapet, ale po drugiej stronie i to trzeba byłoby zrobić czymś innym, okej. Dirta. Teraz chwilę, potem go zniszczę. Co to? Jeja! Schody to będą najgorsze chyba. Okej, tak. Tyk. Tyk. To robimy te schody dalej. O, tu, tak, tak. I już jest górne piętro. Wejście na górne piętro. Tutaj będziemy mogli patrzeć przez okienko. Po co zrobiłem tyle schodów? Nie wiem. Ja ci, jaki mózg! Mysk! Tak, ale mysk. Troszkę przepalimy już tego szkiełka, żeby było na później. Okej, tak. Dzięki, Kowal, że mogę tutaj dać na przepalenie, żeby było szkło. Dzięki. Też ba. Czemu ja powiedziałam ba?
Co on tu zabrał? Czy miałem takie coś? Taki dziwny głosik? Nie. Teraz szybko trzeba pokopać. Nie no, nie no, trzeba zrobić chlebek. To tak nie może być. Że będę głodował tutaj całe życie. Nie mogę, że jeszcze biegać. To jest takie okropne. Okrutne to jest. Ten filmik będzie dłuższy. Okej, tak. Idziemy tutaj. To, to, to. Tyk, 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 cyk, cyk, cyk. Co? Co? Aha, tak. Tyk i tyk. I tyk. Tyk, tyk, tyk. No i niestety będzie tylko. Okej, zostanie nam chlebek. A teraz wychodzimy. Jest chlebek. Dwa. No i głód przestaje mi głodować. Okej, teraz miałem zrobić górne piętro. Mi się przypala. Pamiętaj, odbuduję ci, wieśniaku, nowy dom i lepszy. Pamiętaj, że będzie jeszcze lepszy niż teraz, co masz jakąś chatkę. Puchatkę. Okej. Okej, idziemy tutaj. Tak, tak, parkour i koniec. Skończyło się przypalać? Skończyło, okej. Jaki głos tego szkła jest. Ja cię teraz nie mogę źle postawić, widzowie. Okej, tak. Tak, tak. Tak, tak. No i niestety, no nie no. Tak nie może być. Idę jeszcze paty. Ile zostało mi okien, żeby zrobić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, przepalę tylko patyki jeszcze. Ja myślałam, że to było tutaj, ale tutaj no tak, no bo przecież tutaj ja brałem piasek wcześniej. I ja na pomocy! Pomocy! Jej, jest piasek, to jest pyk. Jeja. No i pyk. Biegniemy szybko do tego kowala. Hop, hop. Hop, hop. Hop. I spalaj te patyki. Po co mi one? Na razie. Do budowy domku. Pewnie za niedługo będę jeszcze żałował. U mnie to jest prawdopodobne.
Okej. Okej. Tak. Tu będzie taki niski, a tam na górze będzie troszkę wyższy. A górę pewnie dokończymy w innym odcinku. Jeja. Już. Poczekamy jeszcze na okna i jak zrobimy te okna, to już będzie koniec odcinka z Minecrafta. I chyba właśnie dzisiaj wrzucę dwa filmiki. Tak, dwa filmy dzisiaj wrzucę. Już albo chyba jest teraz, albo później będzie. Tamten inny film. Jak ja dawno nie słyszałam takiej piosenki w Minecrafcie w ogóle. Słyszycie to? Może nie, może tak. To jest fajna piosenka. Ja pamiętam, że kiedyś miałam Xboxa, kiedy powstały delfiny tamte. A delfiny już były dawno. To ja wiem, że delfiny były dawno. Tak, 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 tak. Jej, ja postawiaj te drewno tutaj, dobrze. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ojej. Jest! Okej. Idziemy teraz po tamten ten. Po glas i kończymy odcineczek. Okej. A tam jest kowalko. No i skończyło się. No jakby tak dokończyliśmy już pierwsze piętro, ale ja mam trzy tylko okno, no jeja. Tak, tak. No tam okna dokończymy w innym odcinku też. No okej. No to to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa. Pa, pa.